Lesson 5. English for travel.
Lekcja piąta. Angielski w podróży.
Powtarzaj za nami. To the left.
Na lewo.
On the left.
Po lewej stronie.
To the right.
Na prawo.
On the right.
Po prawej stronie.
On the corner.
Na rogu na przykład ulicy.
In the center.
W środku.
Straight.
Prosto.
The west.
Zachód.
The east.
Wschód.
The north.
Północ.
The south.
Południe. Idę na zachód.
I'm going to the west.
Jak dostać się do?
How can I get to?
Jaka jest najlepsza droga do?
What's the best way to?
Gdzie jest?
Where is?
Zawróć.
Turn back, go back.
Skręć w lewo, prawo.
Turn left, right.
Idź wzdłuż ulicy.
Go along street.
Przejść przez ulicę.
Cross the street.
Idź prosto.
Go straight on.
Skręć w pierwszą ulicę.
Take the first road. Opposite.
Naprzeciwko.
Near.
Blisko.
Next to.
Obok.
Between.
Pomiędzy.
At the end of.
Na końcu.
Behind.
Za.
In front of.
Przed, z przodu.
Just around the corner.
Tuż za rogiem.
Traffic lights.
Światła drogowe.
At the traffic lights.
Na światłach.
Crossroads.
Skrzyżowanie.
At the crossroads.
Na skrzyżowaniu.
Traffic sign.
Znak drogowy.
Close to.
Blisko do.
Interesting facts.
Ciekawostki.
Rok 2000 uczczono w Londynie budową trzech konstrukcji. Powstały one dla upamiętnienia rozpoczynającego się trzeciego tysiąclecia. Budowle te cieszą się ogromnym zainteresowaniem turystów odwiedzających stolicę Wielkiej Brytanii.
Millennium Dome.
To hala widowiskowo-sportowa oraz centrum wystawowe w jednym. Millennium Dome ma największy na świecie dach i mieści 30 różnych sal o komercyjnym przeznaczeniu. Z zewnątrz dach budynku przypomina biały namiot z 12 100-metrowymi żółtymi masztami. Każdy z nich symbolizuje jeden miesiąc roku lub jedną godzinę tarczy zegara. Średnica Millennium Dome wynosi 365 metrów, po jednym metrze na każdy dzień roku. Budynek zlokalizowany jest w bezpośrednim sąsiedztwie stacji metra North Greenwich.
Millennium Bridge. Oficjalnie nazwany London Millennium Footbridge. Pieszy most łączący jedyne z najpopularniejszych atrakcji turystycznych Londynu, Galerię Tate Modern, Tate Modern Gallery i Katedrę Świętego Pawła, St. Paul's Cathedral. Most zbudowany został głównie ze stali i aluminium. Składa się z trzech głównych części: 81 metrów, 144 metry i 108 metrów. Jego ciężar podtrzymywany jest przez 8 lin nośnych. Millennium Wheel.
Koło obserwacyjne funkcjonujące pod wieloma nazwami, m.in. Koło Milenijne
Millennium Wheel.
czy też Londyńskie Oko.
London Eye.
Koło ma wysokość 135 metrów, a jego pełny obrót trwa około 40 minut. Na kole znajdują się 32 klimatyzowane kapsuły pasażerskie. Niewielka prędkość linowatych kabin pozwala na zabieranie i wysadzanie pasażerów bez zatrzymywania koła.
Thank you for your attention.
Dziękujemy.